Tematem ostatniego odcinka programu Porozmawiajmy w rodzinie był komórkowy savoir-vivre. Pokazaliśmy, dlaczego warto stosować się do zasad odpowiedniego zachowania podczas używania telefonu komórkowego. W dzisiejszym odcinku opowiemy, w jaki sposób telefon komórkowy może uratować ludzkie życie lub zdrowie. Serdecznie zapraszam na reportaż. Zawsze możemy liczyć na czyjąś pomoc. Im szybciej ją wezwiemy, tym większe są szanse na uratowanie życia lub zdrowia. Czasem człowiek znajduje się w naprawdę trudnych sytuacjach. Często wypadkom nie udaje się zapobiec, jesteśmy bezradni wobec żywiołów i kolei losu. Powinniśmy pamiętać, że telefon komórkowy to urządzenie, z którego najłatwiej i najszybciej można wezwać pomoc.
Najstarszy i znany wszystkim numer to jest numer dziewięć dziewięć dziewięć. Na ten numer można dzwonić z telefonów stacjonarnych. Z telefonów komórkowych dzwonimy pod numer sto dwanaście, to jest ogólnoeuropejski numer ratunkowy. Dzwoniąc pod obydwa te numery, połączymy się z Centrum Powiadamiania Ratunkowego, w którym dyspozytor jest przygotowany do zebrania od nas informacji o wszelkich zagrożeniach i udzielenia nam pomocy. W pierwszej kolejności dyspozytora interesuje, gdzie i co się stało. Dopiero w drugiej kolejności będzie pytał o szczegóły, o przytomność osób, o, o to, czy oddychają. Będzie starał nam się udzielić pomocy przez telefon, jak, te, jak osobom udzielić takiej pomocy najlepszej. I dopiero w ostatniej kolejności będzie pytał o, na, o nasze dane osobowe, żeby uwiarygodnić wezwanie, żeby mieć pewność, gdzie skierować pomoc.
I C E jest to skrót z języka angielskiego In Case of Emergency, co w naszym ojczystym języku znaczy w razie niebezpieczeństwa, w razie wypadku. I C E jest dopisywane przed numerami telefonu w komórce na przykład. Mamy na, zapis kontaktu babcia, przedtem może dopisać sobie I C E. Ratownicy będą wiedzieli, że gdyby nam się coś stało i znaleźliby nas, zadzwonią z naszego telefonu pod ten numer właśnie, gdzie jest I C E. Są to także kartoniki wielkości wizytówki, na których jest duży skrót I C E i numer telefonu zapisany.
Halo? Otwórz oczy, wszystko w porządku? Odchylę głowę do tyłu, tak żeby mógł sprawnie i pewnie oddychać, żeby język nie zasłaniał światła dróg, dróg oddechowych. dziewięć, dziesięć. Super, oddychasz. Wyciągamy sobie telefon. sto dwanaście, dzwonimy. Pogotowie ratunkowe? Jestem na Akademii Wychowania Fizycznego przy ognisku. Znalazłem mężczyznę, około dwadzieścia lat, jest nieprzytomny, oddycha. Prosiłbym o przyjazd pogotowia. Yy, tak, nazywam się Tomasz Mizerski. Dobrze, dziękuję bardzo.
Warto więc, po pierwsze, wpisać w naszym telefonie przy wybranym kontakcie litery I C E, a po drugie, warto pamiętać, że numer sto dwanaście to międzynarodowy numer, za pomocą którego możemy wezwać pomoc.
W studiu witamy przedstawicieli operatora Centernet, panią Katarzynę Nowicką, kierownika do spraw marki Centernet S A oraz pana Marcina Strzelczyka, dyrektora do spraw obsługi klienta Centernet S A. Co to jest numer sto dwanaście?
Numer sto dwanaście to specjalny numer alarmowy, pod którym w całej Europie, w tym również w Polsce, możemy wezwać pomoc lub zgłosić na przykład wypadek. Pod ten numer możemy zatelefonować bez względu na to, czy używamy, czy korzystamy z sieci komórkowej, czy stacjonarnej.
Czy ten numer wybiera się z każdego telefonu tak samo?
Tak, niezależnie od modelu aparatu, którego używamy, niezależnie od sieci telefonii komórkowej, z której usług korzystamy, jak również niezależnie od tego, czy używamy aparatu na abonament, czy na kartę, numer sto dwanaście wybieramy tak samo.
Ile kosztuje połączenie z takim numerem?
Połączenie z numerem alarmowym sto dwanaście jest całkowicie bezpłatne. Co ciekawe, możemy zatelefonować pod ten numer, nie posiadając karty SIM. Wystarczy sprawny, działający aparat komórkowy, wystarczy go włączyć i już mamy możliwość wybierania numeru alarmowego sto dwanaście.
W jakich sytuacjach możemy dzwonić pod numer sto dwanaście?
Na numer sto dwanaście dzwonimy w nagłych sytuacjach zagrożenia życia, zdrowia lub mienia, tak aby wezwać pomoc w takich sytuacjach jak pożar, wypadek, kradzież czy włamanie.
Gdzie się dodzwonimy, wybierając numer sto dwanaście?
Z telefonu komórkowego dodzwonimy się najczęściej na najbliższy posterunek policji, która dalej skoordynuje działania ratownicze. Obecnie trwają prace nad tworzeniem centrów ratunkowych, gdzie specjalne służby ratownicze będą decydowały, jakie służby ratownicze wysłać w dane miejsce zdarzenia.
O czym powinniśmy pamiętać, dzwoniąc pod numer sto dwanaście?
Musimy pamiętać, że ten numer służy wyłącznie do wzywania pomocy w nagłych sytuacjach. Nie możemy go nadużywać. Gdy zdarzy się jakiś wypadek bądź zdarzenie losowe, musimy wtedy z spokojem podać wszelkie informacje opisujące zdarzenie. W jakim miejscu się znajdujemy, co dokładnie się wydarzyło. Musimy również podać nasze dane do zgłoszenia.
Ostatnio też słyszymy o skrócie I C E. Co on oznacza?
Te trzy literki I C E jest to skrót międzynarodowy wywodzący się z języka angielskiego, przeznaczony dla służb ratunkowych. Te trzy literki I C E warto dopisać w naszym aparacie komórkowym, w książce telefonicznej, przed nazwiskiem osoby, którą chcielibyśmy powiadomić w razie nieszczęśliwego wypadku, któremu na przykład ulegniemy. I teraz jak to działa? W momencie, gdy na przykład służby ratunkowe znajdą przy nas nasz aparat komórkowy, mogą w bardzo łatwy i prosty sposób odnaleźć te pozycje z dopisanymi literkami I C E i zatelefonować do osoby przez nas wyznaczonej. W ten sposób nasi najbliżsi, nasza rodzina może się szybko dowiedzieć o zdarzeniu, w jakim uczestniczymy.
Jak wybrać taką osobę?
Najlepiej jest wybrać osobę z bliskiego grona, rodzinę czy przyjaciół, taką, która będzie o nas dużo wiedziała.
Jaki jest nasz ogólny stan zdrowia, jaka jest grupa krwi, czy jesteśmy na coś uczuleni. Będą to pomocne informacje dla służby ratowniczej, która będzie udzielała nam pomocy.
Dziękuję Państwu za rozmowę. Tym odcinkiem, jakże ważnym dla nas wszystkich, kończymy serię programów o telefonii komórkowej pod tytułem Porozmawiajmy w rodzinie. Dziękujemy wszystkim widzom za zainteresowanie naszym programem. Mamy nadzieję, że nasz cykl dostarczył Państwu ciekawych i pomocnych informacji. Wierzymy, że dzięki nam nie będą mieli Państwo większych kłopotów przy korzystaniu z telefonu komórkowego w przyszłości. Do zobaczenia. Czy wiesz, że na numer sto dwanaście możesz dodzwonić się z każdego miejsca w Polsce? Numer I C E po polsku oznacza w razie wypadku. Można przypisywać numery telefonów przyciskom w telefonie. Jeśli mają Państwo jakieś sugestie dotyczące programu, zapraszamy do kierowania ich na adres e-mailowy sekretariat małpa tv myślnik trwam kropka p l lub listownie na adres Telewizja Trwam, ulica Świętego Józefa dwadzieścia trzy przez trzydzieści pięć, osiemdziesiąt siedem sto Toruń z dopiskiem Porozmawiajmy w rodzinie.